Razem z ekipą uniwerekTV zabieram Was dzisiaj w niesamowitą podróż po historii tańca od lat dwudziestych do współczesności. W Teatrze Kapitol właśnie odbywa się premiera najnowszego tanecznego show z udziałem tancerzy Tańca z Gwiazdami. Lady Fosse, Teatr Kapitol, Uniwerek za kurtyną, przystanek piąty.
Lady Fosse jest przewrotnym tytułem. On powstał na bazie tańca Fosse. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, w Ameryce był tak zwany trend Fosse. Ten trend Fosse opierał się na różnych gatunkach tańca, które, z którego właśnie wywodzi się taniec towarzyski. Dlatego myśmy to nazwali Lady Fosse. Nazwaliśmy to, zawsze się taniec kojarzy z kobietą, więc sobie pomyśleliśmy, że to może być takie kobiece, że ta kobieta jest prowokatorem do stworzenia różnych układów. Taniec również stwarza bardzo, jest erotyczny, kojarzy nam się erotycznie zazwyczaj, więc też się kojarzy z kobietą.
To jest taka kobieta przebojowa, kobieta jakby zdolna zrobić wszystko, żeby zdobyć, żeby się pokazać, która używa swoją kobiecość do różnych sytuacji. Taka, taka, taka powinna być, taka jakby...
Również bardzo atrakcyjna, seksowna i tak dalej.
No na pewno z dużą dozą seksapilu. I na pewno to jest wyraźnie pokazane w tym spektaklu.
Exchange. I don't hold claim to no real estate, but I'm not living my life in vain, because I've got a girl who loves nobody but me now. She don't love nobody but me.
W ogóle jesteśmy zachwyceni, jest to premiera. No, Maserak jest Maserakiem, ale w ogóle wszystko jest tak dograne, tak pięknie skomponowane. Uważam, że majstersztyk, naprawdę super.
Czy jest coś szczególnego, co przykuło Waszą uwagę?
Mnie tancerze, na pewno.
No, mnie również tancerki i tancerze, bardzo fajnie, bardzo nam się podobało.
Chyba sami artyści. Znamy ich, więc to jest przyjemne.
Piękne dziewczyny, pięknie ruszające się, no, bardzo fajna moim zdaniem stylizacja, scenografia.
I myślę, że, że to był dobry pomysł, żeby w końcu właśnie taki show powstał, taneczny.